Americano. Ksywa po tacie. Handlował waflem na plaży w Juracie. Nawet pasuje do tego auta, którym się tutaj bujamy. Normalnie. Podjeżdżamy, słuchaj stary, podjeżdżamy naszą furką, po wsi się bujamy. Tamta fura też nasza, każda dziewczyna jest normalnie nasza. To jest My Village Life, kolejny odcinek. O! Uderzyłem lekko. Już, już kurde zarysowane. Już zarysowane. Dzień dobry, proszę pana, ja bym chciał obstawić mecz. Me- mecz chcę obstawić.
No,
Ja stawiam, że y, Village People F C, y, My Village Life People y, wygrają. To wartość zakładu? O kurwa, ile tu można obstawić, ty? dwadzieścia pięć tysięcy węgierskich Fortnite'ów. Ustawiam zakład. dwadzieścia pięć tysięcy obstawiłem, że wygra drużyna dom, domowników. Tak o. A tu się za chwilę zacznie chyba, ty. Zobaczymy. Oczywiście jak ktoś My Village Life lubi, to niech zostawi łapeczkę w górę. Musimy się trochę zrelaksować, troszeczkę odpocząć z tego względu, że no dużo się działo, z dziadkiem się imprezowało, babcia nam normalnie na karku siedzi, nie wiadomo jak ta historia się rozwiąże, więc y, sobie odpoczniemy, obejrzymy sobie mecz. Y, typowy mecz węgierskiej ligi y, drugiej, gdzie w jednej bramce jest autobus zaparkowany. Więc, y, więc jest jak jest. Ty, a goście będą grali, czekaj, goście będą grali chyba... No, do tej bramki nie powinni strzelać, nie? Żeby nasi wygrali. Tak mi się wydaje. Ale pewny nie jestem, to może im trochę pomogę, co? Zobaczymy. Pa. Mam nadzieję, że pod dobrą bramką autobus ustawiam. No, bez kitu. O cholera. Dobra, wyszedłem. O, lecą, lecą, lecą! Zobaczymy, kto wygra, nie? dwadzieścia pięć tysięcy obstawiłem na to, że drużyna gości, znaczy nie, gospodarzy wygra. V F C Home. Poszli. O kurwa, autobus zaraz wyleci, coś mi się wydaje. Bo chyba bramkarz wszedł w... Bramkarz chyba jest autobusem, jest jednością z autobusem. Matko jedyna! Bramkarz zaraz wyniesie autobus. <laughs> To działa, to działa! Bramkarz autobus! Zobacz, jak, zobacz jak on to robi, ty! Rzuca się wszystko. <laughs> Czekaj, musimy to z bliska <laughs> obejrzeć, zobacz, normalnie. Boże, Boże, Boże! Matko jedyna! Co się dzieje? Piłka w autobusie, piłka w autobusie! Jasny gwint. O, mają piłkę do ataku, do ataku! zero do zera, szanowni państwo, cały czas zero do zera. A jak teraz strzelą gola i się okaże, że to są ci ten, że goście tam mają, to będzie trzeba szybko ten... O, znowu atakują! <laughs> Nieźle. Dobrze idzie, dobrze idzie chłopakom, bardzo dobrze idzie. Elegancko bym powiedział. Oni bardzo chcą strzelić bramkę, ale pewne przeciwności losu im na to nie pozwalają. Dobrze chłopaki, no, dobrze chłopaki robią. Znowu, znowu, cały czas ten Brazylijczyk tutaj próbuje strzelić, ten łysy. Mutumbo. Pa, znowu, za, znowu, on próbuje. <laughs> Ale nie może sforsować tego autobusu. Autobus jest dzisiaj niezawodnym bramkarzem, niczym Petr Cech w finale Ligi Mistrzów dla Chelsea w dwa tysiące nie wiem którym roku. Ty, jeżeli się nie okazało, że będzie remis, nie? Bez kitu. Zobacz, zobacz, zobacz jak idzie. Zobacz jak idzie. Jeśli domownicy to zieloni, to że ci lekcją autokarem. Strzelili jednak. Kurwa, sforsowali! Ja pierdzielę, sforsowali, zaraz przegram zakład. Szybko poprawić ten autobus, natychmiast. Bramkarz, uspokój się. A tak długo forsowali, daj spokój. Zobacz, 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 zobacz. Zobacz jak on idzie. Nie no, oni są nie do zatrzymania, no co jest? Mój autobus! Boże, jaki chaos, szybko trzeba autobus ustawić od nowa, nie ma czasu do stracenia. Bramkarz, suwaj dupę. Nie ma, kurde. <laughs> Nie! Łap tą piłkę! Łap tą piłkę, bramkarz! Halo! Jasny gwi... Uuu! Kurwa mać. Nie, Mutumbo! O Boże, Boże, przegram wszystko. Taktyka na parkowanie autobusu, nie mogę bramkarza tutaj. Czekaj, tutaj postawię, na pewno będzie dobrze. No na pewno im pomoże, na pewno. Nie, no trzy do zera już dostają, już jest po meczu przecież. dwadzieścia pięć tysięcy Fortnite'ów postawiłem. Eee, daj spokój, daj spokój. Dawaj, dawaj, dawaj! Kurwa, Jakub Krzynówek! Tak! Bramkarz, tak! Tak, wielkie zwycięstwo! Tak, trzy do jednego, może jeszcze wrócą! Szaleństwo, proszę państwa, pies się odpala! Kibice szaleją, nie wiem co się dzieje! No. Eee, eee, daj pan spokój, daj spokój. No, no, dobrze, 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 szybko! Kontratak, szybka kontra! Szybka kontra, szanowni państwo! Nie, już stracili niestety. Nie no, ten Brazylijczyk jest nie do zatrzymania. Ty, nie strzelił dziwnym trafem. Nie, jednak strzelił. cztery do jednego. Nie, no przegram, to jest, przegram, przegram moje pieniądze. Bruma nawet kibicowała i nic to nie dało. A, o, wesoły autobus, jak najbardziej. Tyle pieniędzy, dwadzieścia pięć tysięcy Fortnite'ów. Boże, mój autobus. Dlaczego? Dawaj! <laughs> Co on tam robi? Co tam się dzieje? Ale czemu wyjesz ze mną? Czemu ze mną wyjesz? To jest moja praca, żeby wyć, nie twoja. Nie, no to już jest mecz przegrany. pięć do jednego, pięćdziesiąta szósta minuta. Daj pan spokój. Nie da się wygrać. Sędzia przekupiony, wszystko było złe. Nawet autobus nie pomógł. Nawet autobus nie pomógł, tak się uparli. Ej, ale teraz... Kur... O matko, teraz... Kur... Jakie zamieszki. Jak w Belgradzie w zeszłym tygodniu. <laughs> Jak tam? Zadowolony jesteś? No, pasuje. Kur... Wynoszą ten autobus, daj spokój. Kurwa mać. Boże, co się stało? No, szanowni państwo, pięć do jednego.
Źle żeśmy obstawili. Bym wiedział, że oni mają łysego Brazylijczyka, takiego środego, to bym obstawił na tą drugą drużynę, ale wyszło jak zwykle, no niestety. Nie no, zamieszki, zamieszki, szanowni państwo. Autobus został porwany. Yy, zawodnicy protestują, nie chcą grać, bramkarz tam tylko się patrzy w oddali, nie wie, co się dzieje. Ten też rudy tutaj za kolak. Dobra. <clears throat> Oni, Boże, oni na drzewie ten autobus chcą powiesić. Matko jedyna, Zbigniew Wo- Boniek tutaj też sfrustrowany. Ej, wydaje mi się, ej, wydaje mi się, że piłka się dostała do autobusu. Bez kitu, chyba piłka do autobusu się dostała i przez to jest piłka w autobusie? O, teraz wypadła i ruszyli! Ruszyli, ruszyli! Ale to już, to już nic nie, to jest pięć do jednego, to już są stracone pieniądze. A ja zaraz z głodu zdechnę, daj spokój. Daj spokój. Ty, gol? sześć do jednego. Jadę stąd. Jadę stąd, do widzenia. Do widzenia, żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Amerykano, ksywa potacie. Zalał Warburgiem na Węgrzech. I nie wiem, jaki rym tutaj znaleźć. Do widzenia. Wow! I prawie trzysta sześćdziesiąt zrobiłem tym Warburgiem. Coraz lepiej mi idzie. Ciekawe, czy zdechnę z głodu, bo trochę się zagapiłem. Nie, no raczej nie. A najwyżej jak zdechnę, to trudno. Nie pierwszy, nie ostatni raz pewnie, jak nadrabiamy stracony progres w tej gierce. Taki urok. To się nazywa regrywalna gra. Tak, tak. Jabłka musimy ogarnąć. Jaki bimber aby. Dzisiaj musimy czarnego karakana wytuningować. Yy, pani Grażynko, langosza jakiegoś pysznego, langosza. O, idealnie. siedem downa po... <laughs> Dziękuję, dziękuję. Dwa siedem downy, to łącznie czternaście downów. Jestem giga ciekaw, czy, czy czarny karakan będzie szybszy po tuningu. Podejrzewam, że nie. Podejrzewam, że nie, bo kurde, jednak no ta bryka to wręcz nienaturalnie szybko, nie? Się zachowuje. Zobacz, jak to zapierdziela, hopie. Jest folia? Jest folia, dobra, git. O, prawie dociągnąłem trzysta sześćdziesiąt. Ajajaj. Mistrz kierownicy Warburgiem. Hopie, piękna sprawa. Witam na bimbrowni. Drewno będzie trzeba dociąć. Jabłka trzeba dozbierać. Chyba dużo tutaj nie brakuje. Jabłko! Oj, chyba jeszcze nie będzie gotowe. Nie, nie, tutaj z, z trzy pełne wiadra jeszcze wejdą. Jeszcze nie będziemy mogli tutaj bimberku, palineczki nastawić. Słodkiej, wartej trzysta pięćdziesiąt tysięcy palineczki. Dwa buka, piwo Henken, lubię. Ciekawe, co tam u Adriana żalno. No i niestety, więcej jabłek nie ma, musimy poczekać, aż się nazbierają. Niestety, niestety, niestety. Ale spokojnie, my mamy czas, my mamy miejsca, w których musimy być. Nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku. Dobra, prześpimy się do rana. To najlepiej pod sklepem. Prześpimy się do rana, no i lecimy do dziadka, nie? Zobaczymy, czy tam, co dzisiaj nam dziadek powie. Czy już wytrzeźwiał po melanżu, czy co się dzieje?
A zobacz, jakie fury tu stoją pod pubem. No i to jest życie. A jakby tak jedną rundkę w Blackjacka? Taką, wiecie, bez oszukiwania? Dawno, kurde, nie grałem w sumie. Daj jakieś dobre karty, bo się dawno nie widzieliśmy, co, wąsaczu? Asa, asa mi jeszcze daj. Daj mi jeszcze asa. No, no daj asa, wiem, że chcesz. Co sobie dał? Dziewiątkę. A to nie jest as, kiepie w kaszkiecie. No i spalił mnie! Syn. Pie... Ty, za sto pięćdziesiąt tysięcy można tego Ladika też stuningować. Tutaj widzę, że ona ma jakiś tu gaźnik, nie gaźnik. No, Ladika też można, kurde, tuninżek zrobić elegancki. Aj, pani Grażynko, pani Grażynko, żeby pani wiedziała, kto pani kasetkę opi... w nocy, to by pani nie uwierzyła. Żegnam. dwieście Trabantem chłop zapala po polu na Węgrzech. Już jesteśmy na miejscu, rozumiesz? Ten samochód to nie jest Warburg, to jest Jacek Murański. On w półtorej sekundy wszędzie jest. Dziadku, dziadku, dziadku. Mam dla ciebie prezent. Dziadku! Słyszę niedźwiedzia, ale nie widzę. Dobra, teren oznaczony. Cześć, dziadku.
Ó, fiam,
Kochanie, dobrze, że przyszedłeś. Teraz, gdy motocykl jest twój, musisz udowodnić, że jesteś wystarczająco mądry, aby pokazać się z takim motocyklem i że naprawdę jesteś gotowy stawić czoła gniewowi babci.
hogy a régi atya be kell bizonyítanod, hogy felnőttél ahhoz, ilyen géppel mutatkozz, és hogy tényleg készen állsz arra, hogy a nagyi haragjával szembenézz.
Już zapisałem cię na wyścig motocyklowy, w którym możesz udowodnić swoje umiejętności zarówno na drogach gruntowych, jak i asfaltowych.
Már be is neveztelek versenyre, hogy földúton és műúton egyaránt bizonyíthatod tudásodat.
Jedyny problem jest taki, że nie mam już pieniędzy, aby zapłacić ci wpisowe, więc nie zapomnij zabrać ze sobą dziesięć tysięcy Fortnite'ów.
Csak egy a gond, arra nem maradt pénzem, hogy a nevezési díjat kifizessem neked.
Słyszałem, że od teraz ta impreza motocyklowa będzie odbywać się w mieście każdego dnia w sezonie letnim.
Szóval ne felejts el egy tízes vinni.
Idź i udowodnij, nie wracaj do mnie, dopóki trofeum nie będzie twoje. Och, i uważaj, to twardzi zawodnicy, lepiej się przygotuj.
Úgy, hogyha mostantól nyaranta minden ez a motoros rendezvény.
Ja pierdzielę, czyli muszę po ten zasrany...
Menj és bizonyítsd. Nekem viszont
Muszę po ten zasrany motocykl iść. To wiem, mopi, mop, mopikiem pojadę. Gdzie jest mopik? Przed sklepem? Chyba ta. A dziadek jeszcze tam gada, daj spokój. A ciekawe, czym Trabantem mógł tam podjechać. dziesięć tysięcy, ty, a ja nie mam dziesięć tysięcy Fortnite'ów, bo przegrałem w Blackjacka. Najgorzej. A bimberek zaraz będzie, to będziemy mieli kasę. Albo jakiego menela zgarniemy. Zaraz tutaj bagaj sobie wypełnię menelami i też będzie dobrze. Pa, chodź maleńki, tylko mi tapicerki nie zażygaj. Cześć maleńka. Dawaj, dawaj maleńki, tu. Pa. Trabanta kolegami sobie zastawimy. Jacek, Damian, Paweł, Maciej. Dobra. No, jeszcze ktoś tutaj? A, Jacuś tutaj w kącie śpi. Chodź, Jacuś. Jacek, ty jedziesz w bagaju, dobra? Kurwa. Dobra. No i znowu jako kierowca po imprezie. Dobra, chłopaki, jedziemy. Na szczęście daleko nie mieliśmy, więc jest szansa, że nam nie zażygali tapicerki. Mogliby dać chociaż tak dziesięć tysięcy, nie? Za Menela. Na organy go sprzedać, jakoś szemranie z doktorkiem, mieć jakiś układ, coś w tym stylu. Na wytrzeźwiałyczkę. Proszę bardzo, hop. I następny. Nic się nie przejmuj, maleńki, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. A, dobrze, no.
Dobra i to, przynajmniej mamy na wpisowe, nie musimy się o to martwić. A w międzyczasie ja już bardzo jesteśmy blisko bimberku, więc lada moment, lada moment będzie. No chyba że tym się ścigamy, żeby było trudniej i ciekawiej. Że ten jest turbo wolny, ja muszę go chyba naprawić albo co. A tamten też będzie do naprawy, to mi będzie hajsu brakować. Nie no, jadę po tamten, od dziadka, ja chcę, ja chcę zobaczyć, jak tam to jeździ. Nie, bo ten to jeździ jak totalne gówno, nie? Daj spokój, szybkość czasu. Kierownica pokrzywiona. Ech, zapnijcie pasy, pasy, bo to chwilę potrwa. Ech. Musimy dojechać do tego cycka po lewej stronie tutaj, jak jest taki cycek. To pod tym cyckiem jest ta jaskinia. Tylko ja nie wiem, czy ja wyjmę tamtą maszynę, to jest ten problem. Że ja pod górkę nie podjadę tym. Na bank będzie problem z podjazdem pod górkę. No już widzę, że jest problem. Ja pier... Oszaleję zaraz. Już tak blisko. Tak, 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 zwycięstwo! Szybko! Wrzucaj dwójkę, szybkość czasu! Wielkie zwycięstwo. Wielkie, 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 wielkie zwycięstwo. Na piechotę już bym tam był. <laughs> To jest najlepsze. No jakbym pojechał na wyścig tym, to myślę, że jedno okrążenie by trwało z godzinę I R L, nie? Dobra, już piechotą dojdę. Do, dojdę piechotą. Dojdę piechotą. Mogę się zatrzymać. Perpetuum de debile. Okej, to trochę komplikuje sprawę. Jeśli dobrze pamiętam, to dziadzia to rozpalił, nie? A ja tego nie mogę rozpalić. Dobra, to mocno komplikuje sprawę. Ja muszę być na przednim siedzeniu. A nie mogę wsiąść na przednie siedzenie, bo k***a deski odrosły. To problematyczne f***. No to ambaras. No chyba będę musiał tym mopikiem jechać w tym wyścigu. Nie wiem, gdzieś po drodze Warburga sobie podstawię albo co? No kurwa deski odrosły, no popier... mnie. To mnie załatwiła gierka, ty. Mam pewien plan, tylko też kwestia możliwe, że zarejestrować się możesz tylko na, z racji, że to jest misja fabularna na motorze dziadka. Mam pewien plan. Chwilę to zajmie zrealizowanie go. W sumie próbowaliśmy to zrobić w O H V. Zobaczymy, czy polski deweloper jest mądrzejszy od węgierskiego. Wielki test deweloperów. Całą mapę tym gównem przejechałem. Jeszcze dwa awaryjne mam pomysły. Najpierw zobaczmy, czy mogę mopikiem się zapisać.
Na, megpróbál.
Ej, mogę. No to sprawdźmy. Wielka konfrontacja deweloperów. Czy deweloper z O H V jest fajniejszy od dewelopera My Village Life? No dobra, spróbujmy takiej sztuczki. Dobra. To się musi udać. To się musi udać. Co może później tak? To jest nasz plan B. Zobaczymy, jak nie, to przejdziemy do planu C.
Felírhat. Na, megpróbál. Sok szerencsét. Majd felsorozom. Nézd le.
No spokojnie. Stój! Lecimy z mi.
<laughs> Zalicza! <laughs> Z drogi, k***a, Warburg jedzie! <laughs> Z drogi... O, k***a! Jasny, k***a. Lecymy, lecymy. No cóż, polski deweloper górą, tylko że Warburga sobie rozwaliłem i to tak e, poważka. Warburg jest rozwalony od tej akrobacji. Może być teraz problem z jakimiś sensownymi po, y, prędkościami, ale i tak chyba będzie git. No cóż, deweloper O H V to przewidział, ale deweloper My Village Life już nie. Z drogi, pajacu, bo jadę. Amerykano, ksywa potacie. Handlował waflem na plaży w Juracie. No mopikiem byłoby trochę ciężko. Troszkę ciężko by było. Wielkie, wielkie zwycięstwo. dwieście I Q Gaming. I myk, metoda na speedrun dodana do biblioteki. Powiem tak, może i oszukiwałem w Blackjacku, wczytując grę. Może i ten wyścig robię Trabantem stuningowanym na maksa, który możliwe, że jest najszybszym pojazdem w grze. Ale to gra pierwsza zac- zaczęła. To ta gra zaczęła mnie jako pierwsza prześladować. Nie zapisując mi progresu, crashując, denerwując, więc sama się o to prosiła. Dziadek se chodzi po trasie, daj spokój. To jest... To jest odgrywanie się po prostu. Witam. Pierwszy. Wygrałem. Dziękuję. Pozdrawiam. Nie ma problemu. Gość nic podejrzanego nie zauważył w tym, że, <laughs> że chłop pojechał mopikiem, a wrócił Warburgiem. O, mamy ten. Dobra. No i po co ci to było? Po co ci to było? No właśnie. Akurat będzie na naprawę mojego pięknego Warburga, co mi go zdewastowali bandyci. Łatwo, kurde, wyścig. Znaczy, ja tam widziałem, jak oni jadą, nie? I no myślę, że jakbym miał ten motor, nawet nie ten dziadka, mopikiem byłoby ciężko, bo mopikiem bym nie podjechał pod górkę, fakty. Więc byłoby to zadanie arcytrudne. O! Cześć chłopaki! Cześć, cześć! Dojeżdżacie na metę? O, pasuje, pasuje. Dobra, dobra. Ja już na warsztat jadę. Nikt nie ma szans z wyścigowym Warburgiem. Poza moim mechanikiem. dwanaście tysięcy, ja Holstein. Łatwiutko. A jeszcze miałem drugi plan zapasowy. Ale okazało się, że węgierski deweloper nie miał do czynienia z polskimi graczami. Najwyraźniej deweloper O H V miał, bo dokładnie to samo próbowałem w O H V zrobić i było to zabezpieczone niestety. Przesiadanie się po starcie wyścigu w lepsze auto. Dawaj do dziadka. Kurde, ja powinienem bimber też wstawić. O, bimberek, ale to pojedziemy do dziadka najpierw. Dziadku, dziadku, dziadku. Przybyłem, zdobyłem, wygrałem. Spójrz tylko. Hurra, mój chłopcze, wiedziałem, że to zrobisz. Ładne osiągnięcie. Mogę być z ciebie dumny. Domyślałem się, że odniosłeś w tym sukces. Wróć jutro, chcę ci coś pokazać.
Dobrze, dziadku, tak zrobię.
Szeretnék valamit mutatni.
Dobrze, dziadku. Tak zrobię, tak zrobię. Tak zrobię, jak najbardziej tak zrobię. Jak najbardziej tak zrobię. O, niedźwiedź. Jak zwykle na mnie czeka. Ten niedźwiedź, ten niedźwiedź jest wierniejszy od dziadka. Zawsze tutaj jest. No, Warburg przepiękny jest. Tak, kurde, leci. Strzała niepokonana. No nie, no folię mi zajechali. Nie, no nie, nie zrobię dzisiaj tuningu tego. Nie, nie zrobię. Ta gra po prostu mnie k***a prześladuje. Muszę folię od nowa rozstawić. Boże, ile to jest roboty. Mój bohater to już w nerwicę popadł. Nerwowo szlug za szlugiem leci. Chain smoking tak zwany. Problemy z pęcherzem, nerki siadają. Daj spokój. Daj spokój. No dobra, no się uzbiera, to będzie. Jak będzie, to będzie. Jak nie będzie, to nie będzie. Jest jak jest, wiadomo. Dobra, wola. Co tam, piesio? Ja, że pieska nie można pogłaskać. Woda się leje, daj spokój. Która jest godzina? osiemnasta. Jak stary dziad idę spać o osiemnastej. I co, ten puchar to mogę sobie postawić już w tym? Tu na przykład? Na stoliku. No dobrze, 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 dobrze. Na pewno dziadek już na, na nas czeka, więc z powrotem zapierdzielamy. Jabłek nie ma co, bo wiemy, że sen nie przyspiesza opadu jabłek, więc to jeszcze tam musi się po, pokisić, po, poopadać i tak dalej. Wow, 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 nie świruj, nie świruj. O, jaki ładny widoczek. O, na romantyczny spot, na randkę z babcią. <laughs> Dziadku, dziadku, dziadku. Znów się spotykamy. Dziwny dźwięk. Dziadku, w końcu tu jesteś.
Vagy nem tudom, mennyire ismered a környéket, de van egy régi té es telep északkeleten.
Nie wiem, jak dobrze znasz ten obszar, ale na północnym wschodzie jest stare rancho P S Z. To mała farma należała kiedyś do Pepesa i mnie, które prowadziliśmy jako spółkę L L C.
Na ez a telep egykor Papes és az én tulajdon volt, amit egy ká ef té-ként üzemeltettünk.
Dużo razem pracowaliśmy, żeby zarobić na, na, za życie.
Együtt végeztünk számos munkát, amivel a kenyerünket kerestük.
Po tym, jak babcia zabiła Pepesa, gdy naprawiał jeden z traktorów, zamknęli farmę.
Miután nagyi végzett Papessel, anyuék, amikor az egyik traktort szereltek, bezáratták a telepet.
Uciekłem, ale od tamtej pory jest moją własnością. Teraz chciałbym ją przenieść na ciebie, żebyś mógł kontynuować tam, gdzie Papes i ja skończyliśmy.
Én elmenekültem, de a tulajdonjog azóta is az enyém.
Tak, farmę dostaniecie, tak.
Most szeretném átruházni, hogy ott folytathasd, ahol Papes és én abbahagytuk.
Boże, Boże. D- nawijaj, dziadek, mów mi te słodkie słówka po węgiersku. Wreszcie farma jest nasza. Wielkie, wielkie, wielkie zwycięstwo. Wiejski Imi czeka na ciebie na zewnątrz. Chodź i wsiadaj do auta. Dziadku, chodźmy. Chodźmy, tylko ty i ja. Tak, tak, tak. Farma należy do nas. Wielkie zwycięstwo. Jak totalny szef. No dobra, to jedziemy na starą farmę. Będziemy tam w trymigi. Dziadku, nawet nie mówiłeś, jak ci się podoba to, co zrobiłem z autem. Dodałem mu trochę ducha nowoczesności. Skromne trzydzieści godzin rozgrywki, żeby odblokować <laughs> farmę. Boże, Boże, Boże. Z czego pięć to gra w Blackjacka. A tam zajeżdżamy, a tam babcia czeka. Z miotłą. Final boss fight z babcią, dwa na jeden. Wiejski Imi i ja kontra babcia. O cholera, pewnie od przodu trzeba podjechać, tak z babcią wtedy. Dobra, jesteśmy, dziadek. Co teraz? Powiedz mi. Co teraz?
Na vigyázz! Majd én megoldom.
Dziadek! Warburg, zostaw!
Gyere, kövess! Körbevezetlek.
No, pokaż mi to miejsce. No rozjebał mi Warburga z dwanaście tysięcy naprawa. Świnki.
Itt találod a A disznók felhíszlalásával a vágóhídon szép kis summát.
Tutaj znajdziesz zagrody dla świń, a tuczące świnie w rzeźni możesz zarobić niezłą sumkę. No dalej. Kup pożywienie.
Na gyere tovább!
O, za sto pięćdziesiąt Fortnite'ów pożywienie dla świń. No, kupiłem. No kupiłem przecież. Czy mam tu wejść do tych świń? No przecież kupiłem żarcie, co jest z tobą?
Szép!
No kupiłem!
A disznók, na gyere tovább!
Dziad... Se stój, ja se sam pozwiedzam. O, ale bryczka ty. No. Snopki siana na tym będziemy, na tym turze będziemy wozić. A czemu to jest zamknięte? Jak to tworzyć? Farming Simulator Hungary D L C. A tutaj co? Tu w tych siloskach pewnie będzie można odkładać. No i tutaj mamy tą brykę, nie? Minus tysiąc na godzinę. Tu jakąś kiszonkę? Ty mam jeździć, czy o co chodzi? Wow! Ty, poczekaj, bo poszukaj stacyjki. A to nie ma stacyjki? Co ty dupisz? Nie ma stacyjki, to dziadostwo. O cholera. Trzeba ubijać jak Farming Simulator pewnie, no. No, trochę jest. Duże takie P G R-owskie przedsiębiorstwo. Tu są jakieś budyneczki. Pewnie tam coś będzie. A nie, to jest po prostu dla świń. Ej, bo dziadek się zaciął. Boję się, że się fabuła sklinuje. Dziadek się zaciął i kurde każe mi nakarmić świnię, jak już nakarmiłem świnię.
A vágóhídon szép kis summát.
Może świnię mam, kurde. Czekaj, może świnię mam jakąś chwycić albo co?
Na gyere tovább!
Jajko! Zabieram. Oho! Następna płyta. Płyta winylowa z muzyką babci. O, fantastyczna. No te świnki są bardzo małe, to jeszcze nie są gotowe chyba na, na ubój. Nie wydaje mi się przynajmniej. Śwince się to nie podoba. Jak ja mam ją ten, killem. Dziwna ta farma. No kurwa, no ale...
Sólok.
Nie wiem, czy nie będzie trzeba wczytać, wiecie? Coś mi się wydaje, że dziadek się... Dziadek się... Dziadek się zepsuł. Możliwe, że bo ja za daleko odbiegłem, albo za szybko, zanim on skończył kwestię dialogową, to na, na, na koryto nacisnąłem i teraz koryto jest pełne i jest problem.
Itt a sertésolok. A disznók felhíszlalásával a vágóhídon szép kis summát.
Może bym musiał poczekać, aż one zjedzą, to z koryta też, ale...
Na gyere tovább! Summát.
Jeszcze Warburga mi zostawił championy.
Na gyere tovább!
Gdzie jest ta stacyjka do tego traktora też, nie? A to chodzi czy nie chodzi? No chodzi, hopie. Albo i nie chodzi. Chodzi. Normalnie chodzi. Mogę jakoś ten tur do góry podnieść? Opuść hydraulikę. O kurwa, normalnie masz tura, hopie. Normalnie turens jest. Ale jaja. Może świnie na to nabije albo co? Nie, to chyba trzeba tym drugim, co? Dobra, wchodzi. Wchodzi jak ta lala. No, po prostu są pancerne te te. Zaraz tym mogę zrobić. God damn it. Właśnie silnik sobie rozwaliłem od ciągnika z jakiegoś powodu. No, <laughs> rozwaliłem sobie silnik i jest bardzo mało responsywny teraz.
God damn it. Nie no, będziemy musieli chyba yy, wczytać pod tym względem, że no dziadek się... Dziadek się zepsuł. Dziadek, proszę cię. Nie czas na twoją demencję, naprawdę. Dziadek! Idziemy! Tutaj możesz zobaczyć silosy kukurydziane.
Ezt a silókat. Ha még nem lopták szét, találsz itt mellette egy láncszaros traktort, amivel könnyedén összetömörítheted, és ezért a környékbeli gazdák fizetnek neked.
Jeśli jeszcze nie zostały skradzione, obok znajdziesz ciągnik gąsienicowy, który możesz je łatwo zagę- zagęścić i okoliczni rolnicy zapłacą ci za to. Napełnij je i sami wywiozą stamtąd zagęszczoną paszę.
Ők is töltik fel, és ők is hordják tömör kész takarmányt.
O, zagęszczoną paszę, czyli co, kukurydzę byśmy musieli ścinać. A gdzie są jakieś pora kukurydzy? Jakiś kombajn do kukurydzy chyba byłby potrzebny. Tutaj możesz zobaczyć tę wielką przyczepę do przewozu bel.
Ezt a nagy fászállító Bár használhatsz mást is a bálák elhordására, de a szomszéd földről ezzel könnyedén elszállíthatod az összes bálát, amiért a városban egy vagyont fizetnek.
Do ich przewozu możesz użyć czegoś innego, ale za jej pomocą z łatwością przetransportujesz wszystkie bele z sąsiedniego pola, a w mieście zapłaciliby ci za to majątek. A, chyba na tym! Racja! Na markecie była miejscówka. Tylko już po tym jednym snopku już mam dość. Dziadek, gdzie...
Nézd, ott jobbra!
Spójrz, tam po prawej widać nasz stary hangar i pas startowy.
Ott láthatod a régi hangárunkat és a felszállópályát.
Jeśli masz szczęście, znajdziesz tam nawet świetny samolot. Na szczęście lotnisko nie zostało zamknięte przez policję, może babcia ukradła samolot lub go sprzedała, ale jeśli masz szczęście, znajdziesz go tam.
Ha szerencséd van, találsz még egy repülőgépes repülőt is. Szerencsére a repteret nem zárták le a rendőrök.
Och, dobre stare czasy, kiedy papes przemycał palinkę tym samolotem.
Lehet, a nagyi ellopta a repülőt, vagy eladta.
Zapatrywał cały powiat w alkohol.
Szerencséd van, ott megtalálod.
O kurwa, no to nieźle. Nie no, samolot to ja dziadek znam.
Ó, a régi szép idők, mikor Papes Bálint Büszkeségem!
Po, trochę polatałem. Egit, smegit. Oto moja duma, mój stary traktor O T Z zawsze odpala jak marzenie.
A régi ö té zé ötvenes traktorom!
Zaraz po przekręceniu rączki rozrusznika odpalał.
Mindig úgy indult, mint egy álom.
Ten traktor to arcydzieło. Za jego pomocą możesz łatwo załadować belę na cokolwiek i wykonać zadanie w kilka minut.
Épp hogy elfordítottam az indítókart, és már be is pöttyöm. Ez a traktor.
No, jakbyś to powiedzieć, dziadku.
Ezzel könnyedén a bálát bármire, és játék.
Już go rozjechałem trochę. W końcu tu dotarliśmy.
A garázs.
Garaż. Garaż, w którym mój przyjaciel Papy został zabity przez swoją kochaną babcię.
A garázs, ahol a barátom Papes a drága nagyikát
Do dziś nie mogę uwierzyć, że to dokładnie wtedy, gdy poszedłem do miasta po skrzynkę piwa Heidenes.
A mai napig nem hiszem el, hogy pont akkor, amikor leugrottam a városba egy rekesz Heidenes sörért.
Wtedy babcia go zaatakowała. Nadal nie mogę tego przetworzyć. Jak tylko o tym usłyszałem, wiedziałem, że będę następną ofiarą babci.
Éppen akkor csapta rá a nagyi. A mai napig nem tudom feldolgozni.
Więc aby uniknąć zauważenia, wsiadłem do autobusu i nie zatrzymywałem się nawet, dopóki nie dotarłem na stację kolejową.
Amint értesültem róla, tudtam, hogy a nagyi következő áldozata én leszek.
Stamtąd wziąłem pociąg.
Ezért, hogy a feltűnést elkerüljem, buszra szálltam, és meg sem álltam a vasúti állomásnál.
Uważaj, synu, bo jeśli babcia dowie się, że współpracujemy, będziesz pierwszy na jej liście. Jasny gwint.
Mert ha nagyi rá, fiam, a mezőgazdasági üzletedben.
Powodzenia w twoim biznesie rolniczym, synu. Teraz zabierz mnie z powrotem, żebym mógł odpocząć po długiej podróży.
Most vigyél vissza, hadd pihenjek meg a hosszú út után.
No nie otworzysz tego? Coś tam widać. Aha. I tyle, ta? I z powrotem. Ciągnik rozdupiony. Będę musiał go holować przez całą mapę na warsztat. Ciekawe, czy ja w ogóle naprawię go. Chyba że kupimy tam, chyba są do naprawy silnika jakieś takie zestawy. To może bym kupił po prostu. No, może, może. Dawaj, dziadzia, bo nie mamy czasu. Odwiozę cię. Nie, no coś ty zrobił z moim Trabantem. No jak my teraz pojedziemy? Sobie dziadek coś dać. Wszystko rozp***li. dwanaście tysięcy znowu za naprawę, no. Dobrze, że bimber mamy dobrze operacyjny, bo inaczej to już by była kaplica totalna. A wszystko dzięki Blackjackowi.
Wniosek jest jeden. Hazard popłaca. Tak, tak, tak. Chodź, dziadku, chodź. Chodź do bunkra.
Fiam.
Dziękuję, synu. Wymyślę coś przeciwko babci.
Kitalálok valamit a nagyi ellen.
Musimy być o krok przed babcią.
Muszáj elérnünk, hogy minél egy lépéssel a nagyi előtt járjunk.
W przeciwnym razie nie mamy szans. Nie mamy nadprzyrodzonej mrocznej mocy, jak o ma ona.
Másképp esélyünk sincs.
Do zobaczenia tutaj następnym razem.
Nem rendelkezünk olyan természetfeletti.
Pa! Dziękuję, dziadku.
Legközelebb itt találkozunk.
Dziękuję za farbę, dziadku. Wreszcie to mamy.
Szevasz!
No, nieźle. Wielkie zwycięstwo. Wielkie zwycięstwo. Pokonaliśmy dzisiaj dużo, dużo przeciwności losu. Gra rzucała na każdym kroku nam przeszkody, ale się udało. Dotarliśmy tu, gdzie jeszcze nie byliśmy. A zapowiada się, że będzie jeszcze ciężej, ponieważ starcie z babcią jest nieuniknione. Babcia jest zawiedziona, że nie zjedliśmy ziemniaczków. I na pewno będzie chciała wyciągnąć z tego konsekwencje. Czas naprawić Warburga, przygotować się, uzbroić. Ale jedynym najlepszym uzbrojeniem przeciwko babci jest stratosferyczna ilość łapek w górę, więc zostaw łapkę w górę pod odcinkiem. Wbijaj na strumyki na Kiku po osiemnastej, link znajduje się w opisie i tak samo w opisie macie Instant Gaming, tanie gry komputerowe, nowe, stare, popularne, mało popularne, do ładowania do PlayStation, do ładowania do Tindera, do ładowania do Game Passa, co tylko tam chcecie. Nawet Robuxy możecie sobie kupić, jak was to kręci oczywiście, albo do Ligi Legend po taniości, do dziewięćdziesięciu pięciu procent taniej nawet, więc wbij, link w opisie. Miłego, do następnego.